Dziś w naszą ofertę wprowadzamy Volkswagena ID.4, ID.4, jak kto woli. Model niedostępny na rynek europejski, Chiny, Dubaj. Tak więc mamy taką przyjemność, bo jeden z naszych znajomych sprowadził takie dwa nowe auta. Jeden z nich wjedzie na razie w naszą ofertę. Zobaczymy, jak sobie z nim poradzimy. Kamerka, elektryczna klapa oczywiście, bardzo obszerny bagażnik, naprawdę bardzo. Zestaw ładowarek, wszystko jest jak należy. Auto w nienagannym stanie, no ale 2000 z małym haczykiem, mamy przejechane kilometrów. Wykonany bardzo porządnie, bardzo fajnie. W niektórych elementach mamy jeszcze folię fajnej jakości, naprawdę alkantara, skóra, ładne przeszycia. Wszystko naprawdę to przyjemnie się nim jedzie. Przejechałem nim ponad 500 km. Przyjechałem z Warszawy na jednej baterii. Tu mamy jeszcze duży daszek. Zostało mi jeszcze nawet tam chyba 30-40 km, więc 450 tak można zrobić w trasie, jadąc oczywiście przepisowo. Boczki naprawdę porządnie wykonany samochód. Ładne logo. Pamięć, masaż, oba fotele, skóra, deska, ładne przeszycie. Ale jak wspominaliśmy, no auto jest w stanie w zasadzie pachnie nowością. ID Light, fajny przód. Tu również mamy oczywiście pamięć, jak wspominałem. Jedyne co, nie ma otwierania tylnych szyb. To jest dla mnie zastanawiające. Panel oświetlenia lampy. Z tej strony sterowanie tempomatem aktywnym, sterowanie menu radiem, duży wyświetlacz, jakąś jedną wiadomość mamy. Cóż to, że musimy zrobić przegląd. Tak, to wiem, będziemy to jeszcze robić ze względu na czas. Nie mogę teraz pokazać wam, natomiast CarPlay działa perfekcyjnie, bo od razu mi się wyłącza kamerka. Tak więc no tu jeszcze folia, ładowanie indukcyjne, ładowanie tutaj kabelkiem, książka, niestety w języku chińskim, tak więc nie idzie. Roletka. O, już ten, czekajcie, bo nie włączyłem. Elektrycznie otwierana. Dach również na sunięcie palcem, tak więc O, chodzi sobie tak fajnie. 51%, 230 zasięgu jeszcze, tak więc idzie spokojnie tym pojechać naprawdę z miasta do miasta bez najmniejszego problemu. Tak więc już te zasięgi powyżej tam tych 400 km są naprawdę, naprawdę, naprawdę przyzwoite. Bardzo ciekawy samochód. Bardzo ciekawy samochód. Jeszcze zajrzymy oczywiście pod maskę, no bo jak to kupować samochód i nie zaglądać pod maskę? Natomiast no, nic tutaj nie usłyszymy. Najśmieszniejsze uchwyt do maski, nie ma siłowników. Ta maska jest naprawdę ciężka. No cóż, no, jest silnik, nie ma silnika. Tak więc no, technologia nas zabija. Jakby ktoś szukał elektryka, zapraszamy.